Pan z wami i z duchem Twoim. Słowa Ewangelii według świętego Łukasza. Chwała Tobie, Panie. Po przedstawieniu Jezusa w świątyni jego ojciec i matka dziwili się temu, co o nim mówiono. Symeon zaś błogosławił ich i rzekł do Maryi, matki jego: Oto ten przeznaczony jest na upadek i na powstanie wielu w Izraelu i na znak, któremu sprzeciwiać się będą. A twoją duszę miecz przeniknie, aby na jaw wyszły zamysły serc wielu. Oto słowo Pańskie. Chwała Tobie, Chryste. Kochani moi, kontynuujemy nasze rozważania apostolskie, bo Matka Najświętsza, ta, którą przeszył miecz boleści, była również tą, która stała się matką całego Chrystusowego Kościoła. Czyli wzięła w pierwszej kolejności w opiekę właśnie apostołów, którym towarzyszyła od dnia śmierci aż po dzień w niebo wstąpienia Pańskiego w wieczerniku i później towarzyszyła im również do dnia Pięćdziesiątnicy. I tak naprawdę towarzyszyła aż do swojego zaśnięcia i w niebo wzięcia. Dzisiaj pragniemy wziąć, położyć na ołtarzu życie i dzieje następnego z apostołów, jednego z najbardziej kontrowersyjnych, bowiem ci do tej pory rozważani, ta pierwsza nasza część tych siedmiu apostołów, których życiorys przejrzeliśmy, czy przyjrzeliśmy się mu bliżej, to byli apostołowie, którzy byli bardzo prostymi ludźmi, ale jednocześnie takimi bardzo mimo wszystko bliskimi świątyni, bliskimi Pisma Świętego, bliskimi przepowiedni proroków i bardzo oddanymi również narodowi wybranemu. A dzisiaj właśnie na ołtarz położyłem życiorys świętego Mateusza, apostoła, który został powołany spośród tych złych, tych niekochanych, tych, którzy byli bez wątpienia jednymi z poważniejszych grzeszników wtedy i również w dzisiejszych czasach. I przytoczę fragment właśnie z tej Ewangelii, której autorem jest święty Mateusz. A gdy Jezus odchodził stamtąd, ujrzał człowieka imieniem Mateusz, siedzącego w komorze celnej i rzekł do niego: pójdź za mną. On wstał i poszedł za nim.
Kim więc był? Wiemy, że był komornikiem, że był tym właśnie celnikiem w tamtych czasach, czyli tym, który pobierał od narodu izraelskiego daninę za wszystko. Nawet ci rybacy, których już poznaliśmy, oni musieli od każdej złowionej łodzi pójść i zapłacić daninę do Mateusza. Mateusz był synem Alfeusza, był celnikiem, który pracował na co dzień, młodym człowiekiem, który pracował na co dzień w Kafarnaum. I pracował nie dla świątyni, nie dla Sanhedrynu, ale dla zaborcy, dla Imperium Rzymskiego, dla rzymskiej administracji, pobierając podatki. Możemy sobie spróbować wyobrazić napięcia, jakie to rodziło również w jego współbraciach, w jego współobywatelach, którzy widząc go, kiedy przechodził elegancko ubrany, bo trzeba przyznać, że Imperium Rzymskie dbało o to, by ich przedstawiciele ich administracji wyróżniali się również strojem, kiedy widzieli ci ludzie umęczeni, którzy często naprawdę ciężko dniami i nocami pracowali na chleb, jak on żyje sobie zupełnie fajnie i swobodnie z tych ściąganych podatków, to w tym momencie traktowali go niestety jako zdrajcę i kolaboranta, jako ogromnego grzesznika, jako tego, który jest obłożony taką narodową ekskomuniką, czyli wykluczeniem z życia religijnego wspólnoty żydowskiej. I spójrzcie, co się dzieje. Mimo tych wszystkich przeciw, mimo tego, że tak po ludzku patrząc, należało go omijać szerokim łukiem. Jezus właśnie jego powołuje, tego człowieka odrzuconego, tego człowieka pogardzanego przez innych. I jednym zdaniem dokonuje tej przemiany w sercu Mateusza. Ja podejrzewamy na podstawie badań, również na podstawie tradycji, którą badałem przez ostatnie 2 lata, medytując i próbując dotrzeć do jak najszerszych źródeł o życiu apostołów, że on z pewnością gdzieś tam z oddali przysłuchiwał się temu, co mówił Jezus, ale jemu nawet nie przeszło przez myśl, że Jezus przyjdzie i jego akurat zaprosi, że go powoła. I to jedno pójdź za mną sprawiło, że przemienił zupełnie Pan życie Mateusza celnika.
Jak mówi Ewangelia, natychmiast wstał i poszedł za Jezusem, zostawił jakże intratne zajęcie jak na tamte czasy. Moi drodzy, i to tutaj bardzo dobrze nam pokazuje, że łaska Boża naprawdę nie wybiera idealnych kandydatów. I tutaj od razu przenieśmy się do naszych czasów. Mamy tak wiele pretensji we współczesnym świecie, również do współczesnych nas, biskupów, księży, do duchowieństwa, do pasterzy, że a co ten, który jest synem ojca, który jest pijakiem, albo ten, który jest synem ojca, który był donosicielem w UB, on jest teraz, czy w SB, on jest teraz księdzem? Jak to możliwe? Moi drodzy, odpowiedź leży w życiorysie właśnie dzisiaj rozważanego apostoła Mateusza. Pan Jezus nie wybiera idealnych kandydatów, ale potrafi z tych w pewnym sensie wybrakowanych z różnych powodów duchowo i może nie tyle intelektualnie, ile duchowo przemienić serce każdego takiego kandydata. Idąc naszym codziennym tropem rozważania, spróbujmy się przyjrzeć, ja się temu już przyjrzałem i tylko w skrócie, tak na zasadzie zachęty wam o tym powiem, życiu rodzinnemu właśnie Mateusza. Otóż Ewangelie nie podają jakichś większych szczegółów na temat życia Mateusza. Tradycja nie wspomina o tym, by był on żonaty i by z tego małżeństwa urodziły się jakieś dzieci, więc jego powołanie, ta nagła i radykalna przemiana sugerują, że żył sam. I co też jak gdyby po przeanalizowaniu całego jego życia i życiorysu staje się dość naturalnym i zrozumiałym, bo ci, którzy współpracowali z zaborcami, no raczej nie mogli liczyć na przychylność domów izraelskich, w którym mogliby znaleźć partnerkę na małżonkę czy kandydatkę do małżeństwa. Dlatego też należy założyć, że jednak Mateusz był bezżenny przez całe swoje życie. Był synem Alfeusza, bo o tym wiemy. Być może właśnie spokrewnionym z tym Jakubem mniejszym, o którym będziemy dopiero mówili. Mateusz był człowiekiem przywiązanym, wcześniej bardzo przywiązanym do pieniędzy, do liczenia pieniędzy, był świetnym księgowym, był człowiekiem intelektualnie bardzo dobrze rozwiniętym, był bardzo poukładanym, o czym świadczą również zapisy jego Ewangelii.
Ale też z pewnością ciążyła mu samotność, to odrzucenie, odsunięcie przez naród. Nawet, jak podaje tradycja, apostołowie przez długi czas, mimo że był w gronie apostolskim, omijali go, odsuwali, nie traktowali jak swojego, podobnie jak świętego Pawła Apostoła. Jego prawdziwą rodziną stają się więc, skoro został odsunięty przez naród, z wyboru Jezusa Chrystusa jego prawdziwą rodziną staje się kolegium apostołów, które z początku, jak przed chwilą powiedziałem, nie do końca go akceptowało i tolerowało, ale został łaską Bożą wchłonięty w to kolegium i przyjęty jako jeden z 12. Mateusz, jak wiemy świetnie, jest autorem pierwszej kanonicznej Ewangelii, Ewangelii, którą nazywamy Ewangelią katechetyczną, pisaną do Żydów, z myślą o Żydach, przepiękną, pełną cytatów Starego Testamentu, bardzo dokładną, bardzo poukładaną, taką prawdziwą Ewangelią synoptyczną. Jego tekst ukazuje Jezusa jako właśnie tego nowego, oczekiwanego Mesjasza, jako nowego Mojżesza i oczekiwanego Mesjasza, który wypełni prawo. Według tradycji Kościoła głosił Ewangelię w Etiopii i w Persji. Nie głosił Ewangelii na miejscu wśród swoich, bo ciągle nie był zaakceptowany mimo wszystko. Gdzieś tam z tyłu głowy u Żydów zostało, że to jest ten niechciany, więc poszedł otwarcie do innych narodów, by głosić Ewangelię. Ponosi śmierć męczeńską i tutaj, jeżeli chodzi o jego męczeństwo, te szczegóły są różne. Jedni podają, że miał być przebity mieczem podczas sprawowania właśnie świętej łamania chleba, sprawowania Eucharystii. Jakimi symbolami, przez jakie symbole rozpoznamy świętego Mateusza w przestrzeni Kościoła? Jako człowieka ze skrzydłami lub jako anioła w wizji Ezechiela i z Apokalipsy, symbol właśnie Ewangelii świętego Mateusza, rozpoczynającej się właśnie rodowodem Jezusa Chrystusa, czyli ukazaniem człowieczeństwa Jezusa Chrystusa. Jest patronem celników, co jest oczywiste, urzędników skarbowych, co też jest oczywiste, finansistów i bankowców, co również jest oczywiste. I myślę, że to powoduje, że jego osoba jest dość dobrze znana w przestrzeni dzisiejszego świata.
I jakie jest przesłanie dla nas, moi drodzy? Mateusz, siostry i bracia, wydaje mi się, że uczy nas, że nigdy nie jest za późno, by usłyszeć głos Jezusa. Doświadczam tego często, kiedy rozmawiam z kimś, ktoś mówi przy końcu rozmowy: księże biskupie, z moim życiorysem, z moimi problemami, z tym, co przeżyłem, ja mam wrócić na łono Kościoła, to dla mnie za późno. Otóż nie. Nigdy nie jest za późno na to, żeby dać szansę usłyszeć ten głos Chrystusa w swoim sumieniu. Naprawdę żadne grzechy, żadna przeszłość, żadna etykieta, którą czasami przyklejamy, jesteśmy pooklejani przez naszych współbraci, nie jest przeszkodą, by Pan powołał człowieka. Powołał do świętości, powołał do realizacji tej świętości niekoniecznie przy ołtarzu, bo przecież powołanie do świętości jest o wiele szersze od powołania pasterskiego. Siostry i bracia, każdy może usłyszeć słowa: pójdź za mną. I każdy powinien odpowiedzieć: pójdź za mną, droga matko, wychowaj swoje dzieci, urodź swoje dzieci, które Pan Bóg poprzez swoje błogosławieństwo ci daje. Wychowaj je i troszcz się o nie aż po kres swojej śmierci. Pójdź za mną, drogi ojcze, pójdź za mną, pójdź za mną, doktorze, pójdź za mną, policjancie, pójdź za mną, murarzu. To są wszystko czynności, które jeżeli traktujemy jako powołanie Boże, wykonujemy najpiękniej jak potrafimy i one nas również uświęcają. Dla współczesnego świata Mateusz jest szczególnie ważny, ponieważ pokazuje, że Ewangelia dociera także, tak jak mówił papież Franciszek, na manowce świata i na manowce Kościoła. Do ludzi żyjących gdzieś tam na marginesie tego świata. A Kościół musi i powinien być otwarty dla wszystkich, siostry i bracia. Musi i powinien być otwarty dla wszystkich i dla tych, którzy pragną poznać Boga. Dlatego też przy tej okazji jeszcze raz podkreślam i zachęcam i z ogromną odpowiedzialnością powtarzam. Każdy człowiek w Kościele zasługuje na absolutnie poważne potraktowanie. Na potraktowanie z miłością, nawet jeżeli my jako pasterze widzimy, że ten człowiek zupełnie jak gdyby nie współgra, mówi zupełnie inne rzeczy, jest zbuntowany tak na pierwszy rzut oka, obrzuca nas pewnymi tekstami, które jak gdyby pokazują, że no chce nas w pewnym sensie obrazić. Mimo tego nie wolno nam nigdy zamykać drzwi przed nikim w świątyniach. Mówiłem o tym podczas konferencji naszej dla duchowieństwa, mówiłem do naszego duchowieństwa, że nasze świątynie, nasze kaplice, nasze sanktuarium są otwarte zawsze i muszą być otwarte dla każdego człowieka bez względu na to, skąd on przychodzi, z jakiej wspólnoty, z jakiego wyznania. To naprawdę nie ma znaczenia. Oni przychodzą, my przychodzimy do Jezusa, przychodzimy do Boga, do Matki Najświętszej, chcemy się modlić. Więc nie wolno nam tutaj robić takich rzeczy, że będziemy mówili, że kogoś nie wpuścimy, bo jest z takiej czy innej grupy modlitewnej, która nam się podoba lub nie. Musimy być otwarci. I ten ostatni czerwony pasek naszej duchowości na naszym dzisiejszym duchowym ekranie pokazuje, że Jezus naprawdę nie patrzy na moją przeszłość i twoją przeszłość, droga siostro i bracie. Patrzy na moje serce. Serce gotowe wstać i pójść za Nim. I tego się trzymajmy, a jeżeli Pan Bóg pozwoli mi jutro na czas i szczęśliwie powrócić, to pójdziemy dalej, pójdziemy do Jakuba Mniejszego, który jest nazywany w tradycji Kościoła apostołem. A jakim apostołem, to powiem wam jutro. A teraz zanieśmy nasze wspólne błagania i poprośmy przez niepokalane serce Matki Bożej Bolesnej, aby otaczała swoją opieką matczyną Chrystusowy Kościół, aby otaczała nasze rodziny, aby otaczała rodzinę naszych rodzin, czyli naszą ojczyznę kochaną, aby otaczała nasz naród, aby otaczała całe duchowieństwo, aby również nas, duchowieństwo XXI wieku, uczyła modlitwy takiej szczerej i głębokiej, jakiej nauczyła apostołów wtedy między śmiercią a zesłaniem Ducha Świętego, śmiercią Pana Jezusa, a zesłaniem Ducha Świętego, aby towarzyszyła nam w naszym życiu i aby nam pozwoliła, abyśmy szczęśliwie w tym pielgrzymowaniu z krzyżem jubileuszowym dotarli do jej domu w Medjugorje jeszcze w tym roku, w tym miesiącu. Ciebie prosimy, wysłuchaj nas, Panie, który żyjesz i królujesz na wieki wieków. Amen.